Hej, witajcie na samym początku. Chciałbym wam pokazać kolendę wędkarską od Amelki, którą pozdrawiamy. Kolendę nadesłał do nas jej tata, którego też pozdrawiamy i dziękujemy. Naprawdę fajnie to brzmi, posłuchajcie.
Przybieżeli na Witulin chłopaki, zakładają na haczyki robaki. Ciekawe, co im weźmie, a może śmiechu będzie maluszek, koluszek. Ciekawe, co im weźmie, a może śmiechu będzie maluszek, koluszek. Ja mam kulki od Rafała z YouTube'a, co zarzucę, to mam rybę uhaha. Mam kulki owocowe, serowe i drobiowe, zrobi też jakie chcesz. Mam kulki owocowe, serowe i drobiowe, zrobi też jakie chcesz.
Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj jest wielkie święto w Polsce, czy to też na świecie. Mamy święta, mamy Wigilię, czas prezentów, czas Świętego Mikołaja, czas paczek. Mam nadzieję, że tych wędkarskich. W komentarzach pochwalcie się, co wy wędkarskiego dostaliście pod choinkę. Na samym starcie chciałbym wam życzyć wesołych świąt, radosnych świąt spędzonych w gronie rodziny, fajnych wędkarskich prezentów. No i jak sami pewnie wiecie, moje logo składa się w głównej mierze z dwóch kolorów, białego i czerwonego. Z tych kolorów też jest, te kolory też dotyczą się Świętego Mikołaja. Z tych kolorów rozpoznawalny jest Święty Mikołaj, z białego i czerwonego. Skoro właśnie jesteśmy przy Świętym Mikołaju, no to dzisiaj będę takim trochę mini Mikołajem, który będzie miał dla Was specjalne prezenty, które zaraz Wam pokażę. RaFish Mikołaj wynagrodzi kilka, kilkanaście osób, które na to zasługują, które były przez cały rok pomocne, którym coś ode mnie się należy. Mam przygotowanych 7 właśnie takich pucharów, które polecę dla osób, które mi pomagały, które były aktywne, które mnie wspierały, którym po prostu się należy ode mnie. Puchary oraz też medale, mam tu takie specjalne medale, polecę do osób, które między innymi były aktywne na Facebooku pod moimi mediami społecznościowymi, jak fanpage RaFish Wędkarstwo czy grupa RaFish Wędkarstwo Mazowieckie Forum. Mam właśnie 10 takich specjalnych, fajnych medalów, które zaraz polecę do kilku, kilkunastu z Was. Nagrody są upominkiem ode mnie dla Was, dla widzów. Jest to taki mini dar wdzięczności za pomoc, za aktywność na kanale. Po prostu cenię sobie pomoc, cenię sobie aktywność na kanale, więc chcę za to wynagrodzić kilka osób. Puchary są tutaj dla kilka osób, które w jakimś tam stopniu wymienię. To jest puchar właśnie między innymi dla Tomiego, który był bardzo pomocny na live'ach, dzięki któremu kupiliśmy Między innymi tą kamerę, którą teraz nagrywamy. Kupiliśmy dzięki Tomiemu powerbanka o pojemności ponad 20 tysięcy mAh, który pozwoli nam ładować laptopa na zasiadkach, dzięki czemu będziemy mogli transmitować wyprawy na żywo prosto z zasiadek, prosto z ryb. Więc takie moje odwdzięczenie się. Też jest puchar dla mojego imiennika z Warszawy, który chce być anonimowy, za pomoc przy działalności, za pomoc na blogu oraz za pomoc w wielu innych tematach. Dla Cezarego za całokształt, za pomoc przy kanale, za pomoc no, praktycznie przez cały rok. Między innymi też za kartony, w które pakowałem do Was paczki i z tych kartonów od Cezarego te paczki wysyłaliśmy do Was. Dla Grześka, nie tego Grześka, tego, którego tutaj często na filmach widzicie, tylko dla innego Grześka za pomoc przy Maździe, za zorganizowanie fajnej biesiady, no i też za całokształt. Dla Adama z okolic Warszawy za fajne pomysły, za pomoc, za dobry kontakt, no i ogólnie też za całokształt, za aktywność na live'ach, za zadawanie między innymi bardzo fajnych, ciekawych pytań. I ostatni z pucharów dla Tomka z Austrii za pomoc na YouTubie, za pomoc przy konkursach, za wysłane do mnie paczki, za woblery, za masę różnych innych sprzętów wędkarskich. Też takie moje podziękowanie dla Tomiego, dla Tomka z Austrii. Oraz jeszcze był puchar dla Marcina z Łukowa, też ogólnie za całokształt, za pomoc, za aktywność, za komentarze, ale tego pucharu z sobą nie mam, bo został dostarczony osobiście. Taka ciekawostka, 3 z tych 7 osób nawet nigdy na oczy nie widziałem, bo wszystkie te osoby, no to nasi widzowie. I teraz trochę medali porozdajemy. Pozwólcie, że przeczytam z kartki, bo ciężko mi tutaj każdego zapamiętać. Pierwszy medal poleci do Krzysztofa Fischermana za aktywność pod filmami. Kolega był bardzo aktywny w komentarzach pod filmami, praktycznie każdy filmik komentował, więc taki medal za najlepszego widza kanału RaFish poleci m.in. do niego. Następną osobą jest kolega Bartol, Wędkarstwo Świętokrzyskie, chyba pod każdym filmem widziałem jego komentarz. Często komentarze coś tam wnosiły, nie były tylko komentarze, fajny filmik, no i tyle. Często bywały to jakieś tam komentarze w miarę rozwinięte, więc też za najlepszego widza kanału RaFish poleci taki medal. To jest taki po prostu upominek ode mnie dla Was. Dla Konrada Patalskiego za aktywność na YouTube, za aktywność zwłaszcza na Facebooku, na moich grupach facebookowych. Dla Damiana Fajga za aktywność też na grupach, na Facebooku, na fanpage'u, na YouTube w komentarzach. Dla Stanisława Kurka za to samo. Dla Michała Chrysteckiego za zaproszenie m.in. na zebranie koła wędkarskiego, za dużą aktywność pod filmami, za dużą aktywność na moich grupach wędkarskich, Wędkarskie Memy oraz RaFish Wędkarstwo Mazowieckie Forum. Kuby Wojtuniaka za aktywność na nowej grupie Wędkarskie Memy, na którą zapraszam, link macie w opisie. Dla Kacpra Jaszczury za aktywność, za to, że już przez 2 lata tutaj nas wspiera, za to, że przez 2 lata jest aktywny w komentarzach, na YouTubie, na live'ach, więc do niego też taki upominek musi polecieć, taka pamiątka. Dla Michała Kwiatkowskiego za aktywność na Facebooku.
Za to też bardzo dziękuję. Myślę, że już wszystkie osoby otrzymały swoje puchary, medale. Jeśli ktoś nie otrzymał, niech się do mnie zgłosi z tych osób wymienionych. Ja ten filmik nagrywam teraz 16 grudnia, 17 grudnia wysyłam paczki, więc myślę, że do 24 grudnia będziecie mieli. Ten film widzicie 24 grudnia, bo chciałem zrobić taki myk, że dopiero jak otworzycie paczkę, to będziecie mieli niespodziankę, dopiero wtedy zobaczycie, co w tym się znajduje, a nie, że tutaj wcześniej filmik zobaczycie i będziecie wiedzieli, co tutaj jest. To są takie upominki ode mnie, jest to bardziej w formie symbolicznej, w formie pamiątki, a myślę, że to właśnie takie pamiątki mają największą wartość sentymentalną. Oczywiście wiadomo, nie da się wynagrodzić wszystkich, na pewno jeszcze by się znalazło kilka osób, no ale ciężko mi każdego z Was zapamiętać. Dostaję dziennie po 30-40 wiadomości na fanpage'u, dziennie też po 20-30, czasami nawet po 100 komentarzy. Dziennie mamy, na grupach też staram się to wszystko śledzić, więc ciężko mi każdego zapamiętać. Te osoby, które tutaj wymieniłem, były one aktywne, często się pojawiały w komentarzach, więc łatwiej było mi zapamiętać. No i wynagrodzić za aktywność. Dziękuję wszystkim osobom za aktywność, za łapki w górę, czasami nawet za krytykę. W tym filmiku to prawie tyle. Dla wszystkich z Was oglądających i tych nieoglądających życzę wesołych świąt, radosnych świąt. Mimo że u mnie karpia na stole wigilijnym nie będzie, no to Wam życzę smacznego karpia czy innej smacznej ryby, zależy jaka ryba się u Was tam pojawi. Świąt spędzonych w rodzinnej, miłej, fajnej atmosferze, wędkarskich prezentów, tak jak wspominałem, pochwalcie się w komentarzach, co wędkarskiego dostaliście pod choinkę. No i szczęśliwego nowego roku 2020, aby ten rok 2020 był znacznie lepszy niż 2019. Bardzo wszystkim dziękuję za obejrzenie i do następnego.